Мой муж не понимает моих э, устремлений к совершенствованию, моего интереса к этим вопросам.
Pytanie szóste. Mój mąż nie rozumie mojej potrzeby doskonalenia się, mego zainteresowania problemami rozwoju.
Идет, идут негативные реакции. Как жить с таким человеком? Может быть, лучше разойтись.
Reaguje negatywnie. Jak mam żyć z takim człowiekiem? Może lepiej się rozejść?
Понимаете, в чем дело? Дело в том, что э, когда идет какое-то несовершенство, оно лечится э, через боль, физическую и духовную.
Sprawa polega na tym, że jeśli istnieje jakaś niedoskonałość, to jej leczenie następuje poprzez ból fizyczny lub duchowy, psychiczny.
Чем больше человек готов принять духовную муку, тем меньше будет физической.
Im bardziej człowiek gotów jest na przyjęcie bólu duchowego, tym mniej będzie fizycznego.
Так вот, посторонний человек духовной муки сделать не сможет.
Jednak człowiek obcy nie jest w stanie przyprawić o ból duchowy.
Духовную муку мы принимаем от самых близких людей, от родителей, от любимого человека.
Męki duchowe przyjmujemy od najbliższych nam ludzi, od rodziców lub ukochanego człowieka. Te męki duchowe doskonalą naszą duszę, o ile potrafimy wewnętrznie je przyjąć, zaakceptować.
Так вот, именно эти духовные муки, они совершенствуют нашу душу, если мы умеем их внутри принять. Поэтому очень важно понять, что осуждение родителей и близких людей, оно лежит в корне всех проблем.
Dlatego bardzo ważne jest też zrozumienie, że osądzanie rodziców i osób bliskich leży u źródeł wszystkich problemów.
Женщина постоянно осуждает мужа, она находится в у нее растет подсознательная агрессия.
Kobieta bezustannie osądza męża, narasta w niej podświadoma agresja, która zaczyna go zabijać.
Она начинает мужа убивать.
Taki program jest blokowany programem przeciwstawnym.
Программа блокируется противопрограммой. Значит, ее подсознательная агрессия должна пойти, встретиться с сознательной агрессией мужа.
Jej podświadoma agresja powinna się spotkać ze świadomą agresją męża.
Этот процесс завершается либо болезнью, либо разводом.
Ten proces kończy się chorobą albo rozwodem.
Значит, как ни странно, если есть претензии к мужу, сначала просить прощения обращать Богу за все моменты его осуждения.
Jeśli są pretensje do męża, proszę najpierw prosić Boga o wybaczenie za wszystkie momenty osądzania go.
Любое негативное воздействие на вас всегда результат вашей внутренней подсознательной агрессии.
Jakiekolwiek negatywne oddziaływanie na panią stanowi zawsze rezultat pani wewnętrznej, podświadomej agresji.
То есть со мной обращаются соответственно кодировке моих полей.
Zawsze obchodzą się ze mną odpowiednio do kodu zawartego w strukturach mojego pola.
Значит, если меня толкнули, причина внутренняя, глубинная во мне.
Jeśli mnie potrącono, przyczyna jest w głębi, we mnie.
Я извиняюсь за то, что я автор агрессии против меня.
Przepraszam za to, że jestem autorem agresji skierowanej przeciwko mnie.
Я человека спровоцировал на агрессию против меня.
To ja sprowokowałem człowieka do agresji przeciwko sobie.
Поэтому умение
Dlatego umiejętność oczyszczania siebie jest także umiejętnością pomocy bliskiej osobie.
очистить себя – это умение помочь близкому человеку.